Na tym kanale udostępniamy przydatne informacje programistyczne z praktycznymi przykładami kodu. Tym razem chodzi o właściwości CSS związane z interfejsem użytkownika. Możesz dowiedzieć się o właściwościach content, cursor, pointer events i resize, w tym o ich zastosowaniach i sposobach ich pisania. Włączenie napisów ułatwi zrozumienie opisów kodu. Najpierw przyjrzyjmy się właściwości content. Właściwość content służy do dodawania treści do pseudoelementów, głównie before lub after. Ta właściwość służy do definiowania tekstu, obrazów, liczników i tym podobne, które nie są bezpośrednio wyświetlane wewnątrz elementu. Jej główną rolą jest umożliwienie kontroli nad treścią dekoracyjną lub dodatkowymi informacjami, które nie są zapisane bezpośrednio w HTML, za pomocą arkuszy stylów. W tym przykładzie note zostało dodane przed elementem, a end zostało dodane po nim. Używane są tutaj pseudoelementy before oraz after odpowiednio. Właściwość content może przyjmować następujące wartości.
Tekst. Możesz dodać tekst, umieszczając ciąg bezpośrednio w podwójnych cudzysłowach. Obraz. Możesz wstawić obraz za pomocą funkcji URL. Licznik. Użyj funkcji counter, aby wyświetlić licznik. Atrybut. Funkcja attr może być użyta do wyświetlenia wartości atrybutu elementu HTML.
Na przykład możesz wyświetlić atrybut title.
Brak. Określa, że żadna zawartość nie powinna być wyświetlana.
Jest to stan domyślny.
Używając właściwości content, pamiętaj o następujących kwestiach.
Właściwość content ma zastosowanie tylko do pseudoelementów, a nie do zwykłych elementów. Ponieważ nie jest dodana do DOM, nie można jej bezpośrednio manipulować za pomocą JavaScriptu. Może wpłynąć na układ, dlatego jest często używana do wyświetlania treści dekoracyjnych lub dodatkowych informacji. Teraz przyjrzyjmy się właściwości cursor. Właściwość cursor służy do określania rodzaju kursora, który ma być wyświetlany, gdy wskaźnik myszy znajduje się nad elementem. Możesz określić różne style kursora, które często stosuje się do interaktywnych elementów w celu poprawy doświadczenia użytkownika. Następujące wartości mogą być określone jako typy kursorów. Default to normalny kursor w postaci strzałki, domyślny kursor przeglądarki. Pointer to kursor w kształcie dłoni wyświetlany, gdy znajduje się nad linkiem. Text to kursor w kształcie belki tekstowej wyświetlany w miejscach, gdzie można zaznaczyć tekst. Move to kursor w kształcie krzyża używany, gdy element można przeciągać. Crosshair to kursor w kształcie celownika do precyzyjnego zaznaczania. Not allowed to kursor wskazujący obszary lub akcje, które są niedozwolone. Help to kursor z pytajnikiem wyświetlany, gdy znajduje się nad elementami, które mogą zapewnić informacje pomocne. Wait to kursor w kształcie klepsydry lub koła reprezentujący stan przetwarzania. Progress to kursor wskazujący wykonywanie operacji w toku. Jednak wskazuje, że użytkownik może wykonywać inne operacje.
Grab to kursor do chwytania przeciągalnych elementów. Grabbing to kursor wskazujący, że element jest przeciągany. Resize to kursor używany, gdy można zmienić rozmiar okna lub elementu. Istnieją różne typy w zależności od kierunku.
Nresize, kursor zmiany rozmiaru wskazujący w górę. Sresize, kursor zmiany rozmiaru wskazujący w dół. E-resize, kursor zmiany rozmiaru wskazujący w prawo. W-resize, kursor zmiany rozmiaru wskazujący w lewo. N-resize, kursor zmiany rozmiaru wskazujący w prawy górny róg. N-resize, kursor zmiany rozmiaru wskazujący w lewy górny róg. SE-resize, kursor zmiany rozmiaru wskazujący w prawy dolny róg. S-resize, kursor zmiany rozmiaru wskazujący w lewy dolny róg.
Można również określić niestandardowy kursor za pomocą URL. W tym przykładzie customcursor.png jest plikiem obrazu dla kursora. Jeśli ten obraz nie jest dostępny, przeglądarka wyświetli domyślny kursor za pomocą auto. Właściwość cursor określa, który kursor powinien być wyświetlany, gdy użytkownik znajduje się nad elementem. Dostępne są różne style kursora w zależności od zastosowania, a także można ustawić kursory niestandardowe. Dobór odpowiednich stylów kursora dla elementów interaktywnych i operacji ograniczonych może zapewnić bardziej przyjazny interfejs użytkownika. Teraz przyjrzyjmy się właściwości Pointer Events. Właściwość Pointer Events służy do kontrolowania, w jaki sposób element obsługuje zdarzenia z urządzeń wskazujących, takich jak mysz, ekran dotykowy i rysik. Normalnie, gdy użytkownik kliknie lub najedzie kursorem na element, otrzymuje on zdarzenia wskazujące, ale to zachowanie można zmienić za pomocą tej właściwości. W klasie Pointer Events Auto właściwość Pointer Events jest ustawiona na Auto, co pozwala na przetwarzanie normalnych zdarzeń kliknięcia i najechania kursorem. Element jest klikalny, dlatego po kliknięciu wyświetlany jest komunikat.
W klasie Pointer Events Auto właściwość Pointer Events jest ustawiona na None, więc element nie odbiera zdarzeń wskazujących. Nawet jeśli właściwość cursor jest ustawiona na pointer, kursor myszy się nie zmienia, a inne elementy znajdujące się pod spodem stają się klikalne. Właściwość Pointer Events określa, czy i w jaki sposób element odbiera zdarzenia wskazujące. Możesz określić następujące wartości. Auto to domyślna wartość, w której element normalnie reaguje na zdarzenia wskaźnika. Gdy jest ustawione None, element nie reaguje na zdarzenia wskaźnika. Element wyłącza interakcje, takie jak klikanie i najeżdżanie, ale inne elementy poniżej mogą odbierać zdarzenia wskaźnika. Te wartości są głównie używane dla elementów SVG. Każda wartość określa, czy konkretne części elementu, takie jak wypełnienie, obrys i tym podobne, reagują na zdarzenia wskaźnika. Nie jest to często używane z typowymi elementami HTML. Poniżej znajdują się przykłady użycia właściwości Pointer Events. Wybieranie elementów, które chcesz wyłączyć. Wartość none jest przydatna do tymczasowego wyłączania elementów, takich jak przyciski lub linki. Użycie z nakładającymi się elementami. Gdy właściwość position jest ustawiona na absolute lub elementy są warstwowe za pomocą właściwości z-index, ustawienie pointer events na none dla najwyższego elementu pozwala na wysyłanie zdarzeń wskaźnika do elementu poniżej. Następnie przyjrzyjmy się właściwości resize. Właściwość resize to właściwość CSS, która określa, w jakim kierunku użytkownik może zmienić rozmiar elementu. Korzystając z tej właściwości, możesz pozwolić na zmianę rozmiaru elementów w pionie lub poziomie poprzez przeciąganie, albo całkowicie wyłączyć możliwość zmiany rozmiaru.
Właściwość resize określa kierunki, w których element może być zmieniany rozmiarem.
Możesz określić następujące wartości. Ustawienie wartości both pozwala na zmianę rozmiaru elementu zarówno w pionie, jak i w poziomie. Ustawienie wartości horizontal pozwala na zmianę rozmiaru elementu tylko w kierunku poziomym, szerokość.
Ustawienie wartości vertical pozwala na zmianę rozmiaru elementu tylko w kierunku pionowym, wysokość. Ustawienie wartości none wyłącza możliwość zmiany rozmiaru elementu. To jest domyślna wartość. Określenie wartości inherit powoduje, że element dziedziczy wartość właściwości resize od swojego rodzica. Aby umożliwić skalowanie elementu, należy ustawić właściwość overflow razem z właściwością resize. Skalowalne elementy mogą wymagać pasków przewijania, dlatego zazwyczaj ustawiana jest wartość overflow auto. Skalowanie jest zazwyczaj stosowane w przypadku elementów blokowych, takich jak div i textarea. Kod źródłowy do tego filmu można pobrać z oficjalnej strony internetowej. Jeśli chcesz, odwiedź URL w opisie, aby wspomóc naukę. Dziękujemy za oglądanie. Ten kanał zapewnia praktyczne i użyteczne informacje o programowaniu. Zasubskrybuj kanał i pogłębiajmy razem nasze umiejętności programistyczne.